Dzień dobry Państwu, kłania się Bartłomiej Radziejewski z Nowej Konfederacji. Witam serdecznie w Patrząc Realnie, mojej rubryce autorskiej, dawnym Chłodnym Okiem, w której dziś o wizycie prezydenta Macron w Chinach i jej geostrategicznych konsekwencjach. Zapraszam. Szanowni Państwo, w ostatnich dniach prezydent Francji Emmanuel Macron był w Chinach. Panuje moda dzisiaj na pomieszanie komentarza z informacją. Ja w staroświeckim duchu zbuduję swoją wypowiedź w sposób taki oto, że najpierw przedstawię Państwu najważniejsze moim zdaniem informacje związane z tą wizytą, a w dalszej kolejności pokuszę się o swój komentarz, o swoje interpretacje. Wizyta była ważna na początku, tylko powiem, w mojej ocenie i warto się bliżej przyjrzeć, o co chodziło, bo jako żywo dotyczy ona tak konkretnych interesów gospodarczych i politycznych i to bynajmniej nie tylko w stosunkach dwustronnych francusko-chińskich, ale wiele nam też mówi o Europie, jej obecnym stanie, stanie integracji europejskiej i o jedności kolektywnego Zachodu, czy też raczej o jego braku, dotykając również ważnych interesów Polski. Przechodząc do informacji najważniejszych. Prezydent Macron w Pekinie został podjęty z wielką pompą, zgodnie z tradycją chińską, i podpisał z prezydentem Xi Jinpingiem 51-punktową wspólną deklarację. Ona, ale też cały szereg osobnych deklaracji i zobowiązań złożyły się na takich 12 moim zdaniem najważniejszych ustaleń związanych z tą wizytą. Dotyczą one zarówno sfer gospodarki, jak i polityki. A więc tak, będą dostawy francuskich samolotów i myśliwców do Chin, to po pierwsze. Po drugie, zacieśnieniu ma ulec współpraca energetyczna między Francją i Chinami, w tym również dotycząca energetyki jądrowej. Po trzecie, Chiny otworzą się na import mięsa z Francji. Po czwarte, Francja dokonuje ukłonu w sprawach technologicznych wobec Pekinu, w tym również w słynnej i drażliwej sprawie 5G, a więc chińskiego Huawei. Dalej, Francja podkreśla kontynuację polityki jednych Chin, czyli dystans wobec Tajwanu i uznanie Tajwanu za wewnętrzną sprawę chińską. Kolejna sprawa to zobowiązanie do pogłębionego dialogu w dziedzinie wojskowej w przeddzień chińskich manewrów potężnych wokół Tajwanu, co jest kontekstem mającym tutaj dodatkowe znaczenie. Kolejna rzecz to deklaracja pogłębiania współpracy na forum G20, a nie ostatnio rosnącym na znaczeniu G7, do czego wrócimy jeszcze w sekcji komentarzach.
Kolejna rzecz to próba przedstawienia tej wizyty ewidentna jako europejskiej, a nie francuskiej. Prezydent Macron tutaj starał się robić za głos zjednoczonej Europy w Chinach i wobec Chin, które było połączone z ostentacyjnym lekceważeniem rzeczywistej przedstawicielki Unii Europejskiej, czyli przewodniczącej Komisji Europejskiej Urszuli von der Leyen ze strony Chin. To lekceważenie miało miejsce, a prezydentowi Macron wydawało się ono nie przeszkadzać. Kolejna sprawa to już w wypowiedziach po wizycie prezydent Macron podkreślał, że nie należy dawać się wciągnąć w konflikt amerykańsko-chiński, że Europa powinna tu mówić swoim głosem, nie dawać się w tej rywalizacji zinstrumentalizować. Stawiać co więcej, i to po dziesiąte, na strategiczną autonomię, wracamy więc do tej idei w Europie, nie dać się zwasalizować Stanom Zjednoczonym i po dwunaste, nie wspierać hegemonii dolara, a więc wyraźnie antydolarowe deklaracje prezydent Macron także tutaj poczynił. Tyle z obszaru najważniejszych moim zdaniem informacji. Już samo to zestawienie wydaje się pokazywać spore znaczenie tego, co tu zaszło, ale przejdźmy do komentarza, do interpretacji tego, co się wydarzyło. Więc pierwsza moja teza jest następująca. Prezydent Macron pomaga Xi Jinpingowi i Chinom w ogóle rozgrywać Europę i kolejny raz to pokazuje. Nie jest tajemnicą, że Chińczycy od dłuższego czasu usiłują prowadzić wobec Europy politykę klasyczną divide et impera, czyli dziel i rządź, nie chcąc za bardzo rozmawiać z instytucjami unijnymi, ani z czymkolwiek i kimkolwiek, kto by mógł jakoś konsolidować europejski potencjał i zbierać siły państw Unii do tego, żeby uzyskać mocniejszą pozycję negocjacyjną z Chinami, co jest oczywiście zrozumiałe z punktu widzenia chińskich interesów. Natomiast interesujące jest to, że prezydent Macron, czołowy euroentuzjasta, mu to ułatwia. I to na kilku poziomach. Jeden poziom jest taki, że prezydent Macron niezgodnie z rzeczywistością i przed wizytą, i w trakcie wizyty, i po wizycie starał się przedstawić ją jako wizytę europejską. Tymczasem była to wizyta francuska, było to forsowanie interesów francuskich, ubranych jedynie w pewien sztafaż europejski. To jest fałsz, który rozbija Europę i właśnie ułatwia jej dzielenie wygodne dla Chin na jednym poziomie. Na drugim poziomie niweczy wieloletnie europejskie wysiłki, bo europejskie elity nie są aż tak niewydolne, żeby nie zdawać sobie sprawy z tego, co robią Chińczycy. Więc były wieloletnie europejskie wysiłki, liczne dyskusje, konsultacje i tak dalej, zmierzające do tego, żeby z Chinami, niezależnie od podziałów w innych sprawach, żeby właśnie z Chinami rozmawiać razem, wspólnie, żeby nie dawać się dzielić, bo rozumieją elity europejskie, że same Niemcy, sama Francja, już nie mówiąc o samych tam Węgrach czy Estonii, mają za mało siły, żeby na równi podmiotowo negocjować z Pekinem, z tym gigantem współczesnych stosunków międzynarodowych. W związku z czym właśnie idea mówienia tutaj wspólnym głosem. I kto jest największym niszczycielem tej idei, szanowni państwo? Otóż największy euroentuzjasta spośród europejskich liderów narodowych, Emmanuel Macron, autor wielokrotnych strzelistych wizji zjednoczonej Europy, która ma mówić jednym głosem, ma być mocarstwem światowym, ma być solidarna, zjednoczona, strategicznie autonomiczna, mająca własną armię i mocarstwowy potencjał. I to właśnie ten Macron już kilka lat temu, tuż po konkluzji co do tego, że właśnie po tych wieloletnich <laughs> dyskusjach postanawiamy tutaj wspólnie jednym głosem mówić w sprawie Chin i nie robić indywidualnych wycieczek rozbijających tutaj tę z trudem wypracowywaną jedność, to Macron podpisał separatystyczny układ gospodarczy, a częściowo polityczny z Chinami. I teraz robi znów to samo, dokładnie to samo, forsuje francuskie interesy od wojskowych przez dyplomatyczne po mięsne wobec Chin, usiłując to przedstawiać jako głos europejski i wręcz dokonując rodzaju uzurpacji, próbując przedstawiać sobie bez legitymacji ze strony pozostałych państw członkowskich, bo jako żywo, czy ktoś nas na przykład w Polsce pytał o zdanie, czy Macron może mówić w naszym imieniu. No to pytanie retoryczne oczywiście, ale takie pytania nie zostały też, nie uzyskały też pozytywnych odpowiedzi, a nawet w ogóle nie zostały zadane w stosunku do innych rządów narodowych czy parlamentów narodowych. Więc prezydent Macron robi tu samowolkę, która rozbija kompletnie jedność europejską i ma to tym większe znaczenie, że jest autorstwa właśnie czołowego euroentuzjasty. Właśnie czołowego euroentuzjasty, najgłośniej artykułującego federalistyczne wielkie wizje zjednoczonej Europy. I to wszystko w kontekście właśnie tego, że Chińczycy nie chcą rozmawiać ze zjednoczoną Europą, tylko wolą z indywidualnymi rządami narodowymi, bo świetnie wiedzą, że mają w ten sposób większe szanse na przeforsowanie swoich interesów. Także brawa wielkie prezydentowi Macronowi się należą ze strony Chin oczywiście, bo chyba nikt nie ma wątpliwości, że nie ze strony tutaj zwolenników jedności europejskiej w Europie.
I bardzo wyraźnym potwierdzeniem, drodzy Państwo, tego jest właśnie to, że będąca w zbliżonym terminie tam Ursula von der Leyen, przedstawicielka Komisji Europejskiej, jej szefowa, została potraktowana przez Chińczyków z ostentacyjnym wręcz lekceważeniem. Podczas gdy Macron został przywitany wielką pompą, czerwonymi dywanami i tak dalej, zgodnie z taką tradycyjną chińską oprawą dla przyjeżdżających przywódców politycznych, von der Leyen została potraktowana w ogóle nie jak lider, tylko jak wysoki urzędnik, coś w tym rodzaju. Wszelkie jej postulaty zostały zlekceważone, cała ta wizyta miała posmak takiego daleko idącego braku szacunku, lekceważenia właśnie i prezydentowi Macronowi, o dziwo, wydawało się to w ogóle nie przeszkadzać. Tutaj wielki zwolennik federalizmu europejskiego, jedności europejskiej, tutaj rzeczywista przedstawicielka Unii Europejskiej jest lekceważona i jemu to nie przekłada, on się skupia na francuskich interesach. Czyż to nie znamienne? Ale jest więcej tego, szanowni państwo, bo jak się przyjrzymy bliżej temu, co prezydent Macron zadeklarował w sprawie 5G, przecież to była jedna z tych kwestii, gdzie udało się z trudem wypracować pewne porozumienie transatlantyckie i również europejskie i transatlantyckie. Amerykanie wymusili z powodzeniem blokadę dla 5G generalnie w Europie. Nie udało im się to w wielu innych częściach świata wobec wielu innych sojuszników, ale akurat w Europie osiągnąć im się to udało i Europa również zgodziła się w pewnym momencie, nie oceniam tego teraz, na ile to było zasadne, na ile pod przymusem czy presją amerykańską, ale było to pewnym faktem, że 5G chińskiego albo nie chcemy, albo z bardzo wielką ostrożnością będziemy na nie patrzeć ze względu na szpiegostwo, na inne tam problemy. Do tego nie będziemy teraz wracać. Było to pewien wypracowany konsensus europejski. I co robi teraz prezydent Macron, ten wielki zwolennik zjednoczenia dalszego Europy? Deklaruje, że nie będzie dyskryminował chińskich firm technologicznych w relacjach dwustronnych i jeszcze przedstawia to jako głos europejski, a nie francuski. Czyż może być większy policzek dla tych prób budowania jedności europejskiej wobec Chin? No może jeszcze coś można tu sobie wyobrazić, ale jest to doprawdy policzek epicki. No, zaryzykowałbym takie twierdzenie. I konkretnie też Macron mówi o 5G, a więc właśnie tej kwestii najbardziej drażliwej i najbardziej jednocześnie będącej przedmiotem konsensusu. Tutaj podkreślmy jeszcze, że wieloletnie wysiłki te europejskie doprowadziły do też pewnego konsensusu co do tego, że no wprawdzie Europa nie podziela amerykańskich zapatrywań co do Chin, nie postrzega ich jako tak wielkiego zagrożenia, co ma swoje oczywiste, bardzo głębokie ugruntowanie w odmiennych interesach geostrategicznych. Niemniej jednak zgodziła się co do tego, że Chiny oprócz tego, że pewnym partnerem, pewną szansą, są także pewnym zagrożeniem i na ostatnim szczycie NATO to zostało też bardzo wyraźnie powiedziane, ale też w strategiach unijnych znalazło to swoje wyraźne odzwierciedlenie. No i teraz prezydent Macron znowuż obraca to wszystko w niwecz, forsując interesy francuskie i przedstawiając je jako europejskie, co ma wiele konkretnych, jak pokazuje, wymiarów. Dalej, szanowni państwo, bo to nie wszystko. To stwierdzenia o G20, o woli współpracy na forum konkretnie G20 są bardzo też znamienne, bo przecież w ostatnim czasie G20 uległo znaczącej marginalizacji na rzecz G7. Dlaczego? Bo no, z szeregu powodów, ale przede wszystkim tego, że w G20 jest Rosja, a w G7 od jakiegoś czasu nie ma Rosji. W związku z czym to G7 głównie z powodu inicjatywy amerykańskiej, ale nie tylko, ma większe znaczenie, jest takim trochę komitetem sterującym polityki Zachodu i jego sojuszników wobec różnych zagadnień globalnych, w tym wojny na Ukrainie. I prezydent Macron właśnie teraz, mimo że Francja jest w obu formatach i Chiny są w obu formatach, to właśnie z Chińczykami postanawia kontynuować współpracę i pogłębiać współpracę na G20 właśnie. To jest jednoznaczny gest prorosyjski, szanowni państwo, pokazujący, że Francja wciąż kombinuje, jak tu wrócić do business as usual z Rosją, ale też artykułuje swoje votum separatum, swój osobny głos w sprawie tego, co usiłują forsować Stany Zjednoczone względem Rosji w ostatnim czasie. To nie koniec gestów prorosyjskich jednak, bo współpraca w dziedzinie energetyki jądrowej i podkreślenie znaczenia nieproliferacji broni jądrowej współbrzmi z niedawną wspólną deklaracją Xi Jinpinga i Putina z Moskwy, gdzie właśnie kwestia nieproliferacji została potraktowana jako zarzut wobec Stanów Zjednoczonych i ich sojuszników, że inne mocarstwa nie rozmieszczają broni jądrowej poza swoimi granicami, a Stany Zjednoczone to robią. W związku z czym dalszą konsekwencją były rosyjskie groźby co do możliwości rozmieszczenia broni jądrowej na terytorium Białorusi. To jest stwierdzenie następujące. My przestrzegamy zasad nieproliferacji, wy nie. Jeśli nie wycofacie się z tego swojego nieprzestrzegania, czyli czytaj, nie wycofacie swojej broni jądrowej z Europy, prawda? Fundamentu bezpieczeństwa transatlantyckiego i europejskiego, kluczowego dla Polski, dla wielu krajów w Europie. To my będziemy robić to samo i na przykład rozmieścimy broń jądrową na Białorusi.
Zrozumiałe z perspektywy interesów rosyjskich, chińskich, w oczywisty sposób niekorzystne dla nas, ale co robi prezydent Macron? No właśnie wspiera to. On mówi, że będzie współpracował z Chińczykami w dziedzinie właśnie nieproliferacji. Jednoznacznie antyamerykański i nie tylko prochiński, ale prorosyjski. Kolejny gest prezydenta Francji Macrona. Dalej, no warto zauważyć w tym wszystkim, szanowni państwo, że prezydent Macron swego czasu wystosował rodzaj ultimatum wobec Stanów Zjednoczonych związanych z ich, o czym wielokrotnie w Nowej Konfederacji mówiliśmy, protekcjonistyczną polityką, agresywnie wręcz można powiedzieć antyeuropejską, protekcjonistyczną polityką, manifestującą się w ostatnim czasie w słynnym Inflation Reduction Act oraz w tej ustawie chipowo-naukowej, gdzie są to akty pompujące olbrzymie kwoty we wspieranie amerykańskiego potencjału w dziedzinie zielonej energii, w dziedzinie mikroprocesorów i spraw pokrewnych. To jest oczywiście zrozumiałe i to jest ogromny problem dla Europy, natomiast prezydent Macron stosował takie ultimatum jakiś czas temu, że Amerykanie, wycofajcie się z tego, bo Francja i Europa odpowiedzą w przeciwnym razie. No i odpowiedź właśnie obserwujemy. To warto, wydaje mi się, widzieć i też pamiętać, zwłaszcza że nadchodzą kolejne ciosy prawdopodobnie w europejski handel, w europejski przemysł związane z amerykańskim protekcjonizmem, co jest tematem na inną okazję. No i dalej, szanowni państwo, co z tego wszystkiego wynika? No wydaje mi się, że w bardzo jasny sposób nam pokazuje ta wizyta Macrona w Chinach, gdzie jesteśmy realnie z jednością zachodnią zarówno, jak i jednością europejską. Można dyskutować o szeregu kwestii. Można zauważać, że absolutnej jedności Zachodu nigdy tak naprawdę nie było i to oczywiście będzie prawda, że teraz jest stosunkowo wysoka i to też jest prawda. Natomiast w sprawie Chin konkretnie ta wizyta pokazuje, że nie ma jedności Zachodu w ogóle. Są bardzo daleko idące różnice i Francja tu robi za rodzaj przeciwnego bieguna w stosunku do Stanów Zjednoczonych. Nie ma wspólnej polityki transatlantyckiej względem Chin, choć może być ona względem Rosji czy względem innych spraw. To po pierwsze. Po drugie, nawet jedność europejska jest bardzo poważnie zaburzona, czy po prostu nieistniejąca, dlatego że no jako żywo stanowiska tak mocno prochińskiego, a jednocześnie prorosyjskiego w znacznej mierze Francji, no nie podziela w ewidentny sposób cały szereg państw członkowskich, w tym Polska. To jest chyba jasne. Tak więc europejskiej zachodniej jedności względem Chin nie ma. Europejska jedność też jest wysoce wątpliwa w tej kwestii.
Ale więcej bym powiedział jeszcze tutaj, szanowni państwo. To znaczy w ogóle w kontekście tego, co mówiliśmy na początku, europejska jedność jawi się jako swoista fikcja w ogóle. I wizyta Macrona to wydaje się potwierdzać. To znaczy tak, no jeżeli trzeba zmusić Irlandczyków do ponownego głosowania w referendum, albo trzeba stłamsić Grecję, albo trzeba zgrillować Polskę w związku z problemami z praworządnością, to jedność europejska jest wtedy niezwykle ważną wartością dla Francji na przykład, dla Niemiec. Ale gdy trzeba kontynuować tylko to, co już zostało ustalone względem Chin, jednego z najważniejszych graczy współczesnych stosunków międzynarodowych, który jest szansą, ale jest też zagrożeniem, wobec którego jakąś wspólną politykę wypadałoby mieć i zostało uzgodnione, że ona będzie, to nie ma żadnej jedności europejskiej. I gdzie te wszystkie w ogóle hasła o praworządności, o wartościach liberalno-demokratycznych? Przecież Chiny są jednym z najważniejszych liderów świata autokratycznego, jednym z najważniejszych przeciwników liberalnych, liberalno-demokratycznych wartości na skalę globalną i zresztą samoczynnym czynnikiem prowadzącym do odwrotu demokracji, o czym świetnie pisał, punktował to Joshua Kurlantzick w książce Demokracja liberalna w odwrocie, którą skądinąd Państwu polecam. Tak więc nie ma europejskiej jedności, ona tylko bywa. Nie można jej wyabstrahować od interesów narodowych i ta jedność europejska występuje wtedy, gdy jakieś ważne interesy głównych państw członkowskich, ważne interesy narodowe są zbieżne z ideami ogólnoeuropejskimi. Natomiast to, co tutaj demonstruje prezydent Macron, jest swoistą groteską, bo jako żywo swój narodowy punkt widzenia, swój indywidualny punkt widzenia próbuje tutaj stroić w szatki jakiejś europejskiego stanowiska i europejskiej polityki, co jest nadużyciem, nieprawdą i co kompromituje wręcz ideę jakiegokolwiek budowania jedności europejskiej. Po taką tezę bym się pokusił. No i wreszcie na koniec, szanowni państwo, pokuśmy się o zastanowienie się przez chwilę, co to wszystko znaczy dla Polski. Moim zdaniem to są, na wstępie powiem, ważne sygnały, które warto czytać i nie powinniśmy przespać tego i wyciągać wnioski systemowe dla Europy, dla Zachodu z tego, co się dzieje. To po pierwsze. Po drugie, określiłbym tę wizytę Macrona w Chinach jako ambiwalentną z punktu widzenia Polski. Ona jest pod pewnymi względami negatywna, pod innymi pozytywna. Trzeba patrzeć na poszczególne kwestie i je traktować case by case, jak mówią starzy Indianie. I tak w kwestii sygnałów prorosyjskich to są jednoznacznie negatywne rzeczy.
Jednoznacznie negatywne rzeczy dla Polski. Natomiast w kwestii sygnałów prochińskich już niekoniecznie. Moim zdaniem takie ustawienie Francji w Europie jako tak mocno prochińskiej, tak mocno antyamerykańskiej, czy amerykosceptycznej, powiedzmy sobie może delikatniej, stwarza dobry kontrapunkt dla Polski, dlatego że Polska z pewnością aż tak prochińska i tak antyamerykańska nie będzie, ale może się przedstawiać jako jednocześnie mocno proatlantycka, proamerykańska, a jednocześnie nie tak skrajnie prochińska jak Francja, czyli nie musimy iść z Ameryką na wojnę o Tajwan na przykład, nie musimy iść z Ameryką, jak niektórzy uważają, że byłoby stosowne, przeciwko tym komunistycznym Chinom strasznym, prawda, na pełen konflikt, ale możemy jednocześnie utrzymać szacunek, lojalność Stanów Zjednoczonych jako stosunkowo bliscy ich punktowi widzenia, jak na Europę. No bo zawsze możemy powiedzieć, no patrzcie na Macrona, patrzcie, co on wyprawia. Przecież to jest po prostu jedna wielka woda na młyn dla Pekinu. No my jesteśmy od tego jak najdalsi, prawda? Ale no bez przesady, żeby tam zaraz wchodzić we wszystkie amerykańskie restrykcje technologiczne czy inne formy konfliktu z Chinami. Także wyciągałbym z tego również pozytywne aspekty, pozytywne wnioski dla Polski. Kwestia autonomii strategicznej jest typowo ambiwalentną moim zdaniem kwestią, no bo to jest dosyć mglista cały czas wizja, która oczywiście ma pewien taki efektowny sztafaż, tak? I strategiczna autonomia Europy, własne siły zbrojne, zdolność do mówienia mocarstwowym głosem na scenie międzynarodowej. No brzmi to wszystko imponująco, tylko problem polega na tym, że od wielu, wielu lat nie idą za tym konkrety, które by były w stanie kogokolwiek przekonać, w tym samych Europejczyków, że to jest na poważnie i że z tego coś rzeczywiście będzie. Symboliczne ruchy, niewielkie gesty, które wiążą się z wielką pompą w deklaracjach. Tak więc cały czas jest pytanie, co to będzie znaczyć, na ile to będzie osobne wobec NATO, sprzeczne z NATO, na ile spójne z NATO, bo tutaj jakby rywalizują dwa różne punkty widzenia. Ostatnio wyraźnie akcentowany i znowu tu prezydent Macron mąci i, prawda, podważa, było to, że strategiczna autonomia, dążenia do niej, jej ewentualność w przyszłości miałaby być niesprzeczna z NATO, tylko wspierająca NATO. Taką wizję uważam, że Polska powinna wspierać, Polska powinna korzystać, jeśli powstanie jakiś efektywny biegun siły militarnej w Europie, wspólnych sił zbrojnych, ale też jakiejś sumy indywidualnych potencjałów członkowskich grających w pewien sposób razem.
Polska powinna z tego też korzystać jako dodatkowego filaru bezpieczeństwa, jednocześnie nawigując, żeby to było jak najmniej sprzeczne z NATO. Tak więc samo mówienie o strategicznej autonomii nie jest moim zdaniem złe. Zależy, co tutaj będzie konkretem w przyszłości. Polska powinna mieć tutaj jasną swoją wizję wynikającą z jej interesów, które są jako żywo inne niż francuskie, inną mamy tradycję myślenia geopolitycznego, inne priorytety w polityce zagranicznej, więc uczestniczmy aktywnie w tej dyskusji. Kolejny raz tutaj zaapeluję do naszych rządzących elit, żeby kształtować tę wizję autonomii strategicznej na wypadek, gdyby coś jednak miało z niej być w przyszłości, żeby ją kształtować jak najbardziej w zgodzie z polskimi interesami. To tyle na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Historia dzieje się na naszych oczach. Ważne rzeczy prezydent Macron przywiózł do Pekinu i przywiózł z Pekinu. Warto się im było przyjrzeć, jak sądzę. Zachęcam do uczestnictwa, słuchania kolejnych komentarzy i czytania w ramach Patrząc Realnie. Kłaniam się Państwu.